Teraz proszę o zabranie głosu panią Anitę Jaśkiewicz-Sojak, Miejskiego Konserwatora Zabytków z Wejherowa. Wspominałem Państwu o tym, że dwa numery kwartalnika z dwa tysiące czternastego roku były poświęcone Elblągowi i Przemyślowi. Natomiast pierwszy numer z tego roku jest poświęcony, poświęcony właśnie miastu Wejherów, Wejherowo.
Witam serdecznie. Jestem miejskim konserwatorem zabytków w Wejherowie i chciałabym przedstawić krótko działania konserwatorskie i rewitalizacyjne, które podejmujemy w Wejherowie w dziedzinie wszelkie działania, które, które podejmujemy w zakresie ochrony zabytków Wejherowa. Wejherowo to pięćdziesięciotysięczne obecnie miasto, powiatowe miasto w województwie pomorskim. A dla nas interesujące jest to, że prawie w całości zachowane, to znaczy zachowana jest struktura miasta, ponieważ właściwie ani pierwsza, ani druga wojna światowa nie zniszczyła jakichś poważnych kwartałów zabudowy, ale ta struktura wypełniona jest też zabytkami. Z tego też względu prawie w całości miasto wpisane jest do rejestru zabytków, no co niektórych smuci, a nas cieszy. Zachowane, zachowane miasto jest gratką dla badaczy, ale jest właściwie szczęściem dla wszystkich, ponieważ przyjemnie się mieszka w historycznym mieście, w takiej harmonijnej, dobrej jakości przestrzeni dobrze się pracuje, dobrze się wypoczywa, również zwiedza, bo jest co. I właściwie to Wejherowo zabytek, miasto i, i poszczególne obiekty są, nie są skansenem, są zabytkami żyjącymi, ponieważ no, wszystkie mają właściwie swoje funkcje, oprócz jakichś pojedynczych obiektów, które no, spędzają nam sen z oczu, bo, bo, nie mo- bo, bo z niektórymi po prostu nie można sobie poradzić z, z jakimiś niesubordynowanymi właścicielami, czy po prostu niechcącymi korzystać z tego dobra, które posiadają. I właśnie co chciałabym podkreślić, że tymi, tą atrakcyjną przestrzeń stanowią nie tylko pojedyncze zabytki, część wpisana do rejestru zabytków, mnóstwo nie wpisanych do rejestru, ale ewidencyjnych, no i właśnie ta ciekawa struktura miasta.
Muszę troszeczkę o historii powiedzieć, ponieważ jednak ona uwarunkowała ten zasób zabytkowy miasta. Wejherowo zostało założone przez Jakuba Wejhera w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku jako osada Wola Wejherowska, Wejher Frei. I jest to jedyna lokacja miejska prywatna na Pomorzu. W ciągu kilkunastu właściwie lat pomiędzy rzekami Białą, obecnie Cedronem i Srebrną, powstała ta zabudowa o charakterze już miejskim, a w tysiąc sześćset pięćdziesiątym Wejherowo uzyskało przywilej miejski i dalej rozwijało się właśnie jako miasto. Nad miastem od razu, właściwie już równolegle z powstawaniem miasta, zaczęła powstawać Kalwaria Wejherowska. Ona została właśnie przez Jakuba Wejhera, założyciela miasta, założona, wytyczono ścieżki kalwaryjne i zaczęto budować obiekty, poszczególne kaplice, które były fundowane i przez Wejhera, przez jego dwie kolejne żony, przez jego przyjaciół, nie tylko z Pomorza, ale również na przykład z Krakowa. I, no i powstała też siedziba Wejhera, ale raczej nie był to pałac, nie była to jego stała siedziba, tylko taki, taka rządcówka, taki dwór letni, który pomagał mu sprawować nadzór nad dobrami. Potem właścicielami tych dóbr wejherowskich byli Radziwiłłowie, Sobiescy, między innymi król Jan trzeci Sobieski, potem Przebendowscy, a w końcu, w końcu pod koniec osiemnastego wieku dobra te przejął, przejął ród Kaiserlinków i już właściwie do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku oni, oni rządzili na tych terenach. Ilustracja, którą Państwu pokazuję, to jest najstarszy wizerunek Wejherowa i właśnie z, z około tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku. I proszę zwrócić uwagę, że to jest kilkanaście lat od, od powstania osady. Tu mamy miasto zaznaczone. W tym miejscu znajdowała się, a potem rozwijała siedziba następnych właścicieli Wejherowa i dóbr wejherowskich. I na wzgórzach powstała właśnie Kalwaria. I chciałabym też zwrócić uwagę właśnie na te trzy elementy struktury przestrzennej, ponieważ one właściwie do dziś funkcjonują i miasto tak działa. Jest miasto, zespół pałacowo-parkowy i Kalwaria.
Następna mapa, tysiąc osiemset dziesiąty około rok, czyli początek dziewiętnastego wieku. Wtedy Wejherowo już po pierwszym rozbiorze Polski znalazło się w państwie pruskim i co ciekawe, na początku właśnie z tych barokowych ram nie wychodziło. Dopiero, dopiero druga połowa dziewiętnastego wieku spowodowała, że, że wtedy nastąpił, wówczas nastąpił gwałtowny rozwój miasta. Rozbudowano przedmieścia, powstawały rozmaite gmachy użyteczności publicznej, ponieważ Wejherowo było miastem administracyjnym. Powstawały jakieś pełno nowych gmachów, szkoły, szpitale. Także dużo, dużo budowano w Wejherowie i właściwie ta struktura w okresie międzywojennym też pozostała podobna. trzydziesty szósty rok, w, w okresie międzywojennym powstawały, powstawało dużo osiedli. Na obrzeżach miasta powstawały osiedla mieszkaniowe. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Wejherowo wróciło do Polski i, i wtedy w stylu modernistycznym, w, w takim, z tendencjami modernistycznymi rozbudowywano miasto, uzupełniano o gmachy publiczne, które były niezbędne, ale też trzeba powiedzieć, że wówczas powstała też koncepcja miasta kurortu, to znaczy Wejherowa. Wejherowo, taką widziano przyszłość dla Wejherowa. Wejherowo kurort. I mnóstwo w tym okresie powstało obiektów sportowych. Basen, który widzimy tutaj na zdjęciu, korty tenisowe, a na terenie Kalwarii powstawały na przykład tory saneczkowe, znaczy nie, na, nie przy samych ścieżkach kalwaryjnych, ale w naprawdę niedalekiej odległości. Stadion, boisko sportowe, tory saneczkowe, co więcej skocznia i widzimy, widzimy tam takiego skoczka, który w oddali drewnianą skocznię, której już niestety nie ma. Wejherowo ma problem z terenami inwestycyjnymi, właściwie z rozwojem, już się nie rozwija przestrzennie, ponieważ jest w Dolinie Redy z obu, z obu stron, od południa wzgórzami kalwaryjnymi, od północy wzgórzami morenowymi jest właściwie zamknięte i z obu pozostałych kierunków, czyli wschód, zachód, sąsiaduje z miejscowościami, więc nie ma, nie ma terenów inwestycyjnych, gdzie mogłyby powstawać jakieś nowe, nie wiem, fabryki, osiedla. Wykorzystuje się w związku z tym tą strukturę istniejącą. I, i co ciekawe, taka jest, taka jest od od kilkunastu lat polityka miasta, polityka gminy, że inwestuje się w atrakcyjność tej przestrzeni historycznej, którą można wykorzystać. Historyczna przestrzeń jest atutem, której atrakcyjność podnosząc, podnosi się zarówno jakość życia mieszkańców w mieście, jak i daje się sposób rozwoju turystycznego chociażby miejscowości. W związku z tym podejmowane są też różne kompleksowe projekty, inwestycje rewitalizacyjne i dotyczy to zarówno takich najbardziej, największych zna-, znanych obiektów właśnie jak Kalwaria Wejherowska czy Park Przebędowskich, ale też samej zwraca się uwagę i, i podnosi jakość terenów miejskich, placów, ulic i zabudowy, która się przy nich znajduje. I właśnie Kalwaria Wejherowska, rewitalizacja terenów Kalwarii Wejherowskiej była właściwie taką pierwszą bardzo dużą realizacją. Została, projekt ten został ukończony w dwa tysiące ósmym roku. Gmina pozyskała fundusze europejskie, także właśnie w taki sposób pozyskano fundusze i zrewitalizowano cały obszar Kalwarii, naprawdę rozległy, bo to są obszary leśne właściwie na całej długości Wejherowa. Poszczególne obiekty kaplic, ale też wnętrza tych kaplic, malarstwo, grupy rzeźbiarskie barokowe, które w niektórych kaplicach się znajdują, no i teren, ścieżki, które oświetlono też, dodano małą architekturę, jakby usprawniono ten ruch pielgrzymkowy, który jest wciąż żywy w Wejherowie. Ale co ciekawe, na przykład monitoring, który założono w, w takich najważniejszych obiektach, spowodował, że już nie ma aktów wandalizmu. Od, tysiąc, od dwa tysiące ósmego roku, czyli właśnie od, od momentu zakończenia tego projektu, były tylko trzy takie spektakularne akty wandalizmu, ale akcja, monitoring spowodował, że akcja była tak szybka i tak szybko wychwy-, wychwycono tych rzezimieszków, że po prostu nikt już, już nikt, nikt nie chce, nie próbuje nawet.
Za, za te prace przeprowadzone, właśnie zakończone w dwa tysiące dziewiątym, w dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące dziewiątym roku gmina miasta Wejherowa uzyskała wyróżnienie w konkursie, nagrodę za zabytek zadbany. Następna duża realizacja to rewitalizacja <clears throat> parku przypałacowego. Nie mamy niestety zbyt wielu przedstawień ikonograficznych, nie ma projektu parku, w związku z tym te prace były bardzo utrudnione, nie, nie było dostatecznej ilości wiarygodnych i odpowiedni, o, o, odpowiednich przekazów kartograficznych, ale ta ikonografia, którą, która była dostępna, posłużyła między innymi do, do odtworzenia niektórych elementów parku. I tu widzimy właśnie widok, widoki parku po przeprowadzeniu części prac, bo też chciałam zaznaczyć, że ta, ta rewitalizacja właściwie nie jest zakończona. Po pierwsze dlatego, że jeszcze pewne działania są podejmowane, ale też dlatego, że no po prostu pielęgnacja zieleni, starodrzewu i, i dbanie o te dywany kwiatowe to jest właściwie praca na, na, w każdym roku trzeba odpowiednią ilość i wysiłku, i pieniędzy poświęcić na park. Rewitalizuje się przestrzeń publiczną, czyli ulice, place. Widzimy na dole nocny widok rynku, obok ulica Sobieskiego, jedna z właściwie naj, najdłuższych, najbardziej reprezentacyjnych ulic miasta. Wzdłuż Cedronów, tej rzeki przepływającej kalwaryjnej, o kalwaryjnej nazwie, przepływającej przez Wejherowo, utworzono ciąg pieszo-rowerowy. Ale rewitalizuje się, ale przywraca do życia, do świetności również właśnie te pojedyncze obiekty, które znajdują się przy tych ulicach i placach. I chciałabym zaznaczyć, że tu będę pokazywać już tylko obiekty, które są obiektami ewidencyjnymi. One nie są wpisane do rejestru indywidualnie, tylko znajdują się na terenie wpisanym do rejestru.
I prace przy nich dofinansowywane są przez Gminę Miasto Wejherowo, dzięki temu, że w dwa tysiące szóstym roku przyjęto uchwałę o możliwości dotowania, ale początkowo były to tylko obiekty objęte tą uchwałą, tylko obiekty wpisane indywidualnie do rejestru, natomiast od dwa tysiące dziewiątego dotuje, do, dofinansowujemy również te obiekty, które znajdują się na terenie wpisanym do rejestru i które są ważne dla przestrzeni publicznej, czyli to, co znajduje się w przestrzeni publicznej i też podnosi jej jakość, ma szansę na dofinansowanie. Właściwie chciałam też podkreślić, że zasady, jakie przyjęliśmy, to obiekty wpisane indywidualnie do rejestru sto procent, możliwość uzyskania dofinansowania na poniesione wydatki, przy obiektach pozostałych siedemdziesiąt pięć procent. Trzeba powiedzieć, że rzadko wykorzystujemy te, te górne limity, ponieważ duże jest zainteresowanie dofinansowaniami, czemu trudno się dziwić. I staramy się rozdzielać fundusze tak, żeby, żeby pomóc wielu wspólnotom, czy również prywatnym właścicielom. Bo to też chciałam podkreślić, że przyjęliśmy zasadę, że dofinansowujemy również nie tylko wspólnoty, nie tylko na przykład kościoły, związki wyznaniowe, klasztor, przyklasztorny kościół, ale również obiekty, które znalazły się w rękach prywatnych z, z różną historią, bo też ci ludzie mają największe problemy z utrzymaniem zabytków. Ale są też wspólnoty bardzo dzielne i, i działające dobrze w, dla swoich obiektów, którymi są właścicielami. Tu mamy przykłady obiektów, które nie występowały o dofinansowania, a też przeprowadziły bardzo dobre konserwatorsko działania w elewacjach. I chwała im za to. To są obiekty, które w tym roku dostaną dofinansowanie, między innymi. Tak się zda- zdarzyło, że również są one wszystkie prywatne. Nie, nie są to wspólnoty mieszkaniowe, ale prywatne podmioty. Chciałabym jeszcze podkreślić działania, dobre działania i pokazać jako wzór do naśladowania w naszym, na naszym terenie, ale Mamy zespół dawnego szpitala psychiatrycznego, który jest właściwie największym założeniem budowlanym na terenie Wejherowa. Mhm. I instytucje, które tam funkcjonują, również wykonują bardzo dobre działania konserwatorskie i krok po kroku, budynek za budynkiem przeprowadzają remonty. Nie są to obiekty wpisane do rejestru jeszcze indywidualnie. Jeden z budynków, dawny dom lekarzy, będzie poddany pracom kompleksowym restauratorskim, łącznie z wnętrzami i tutaj mamy poszukiwania oryginalnych kolorów wnętrz. Również tym na to zwrócą uwagę wykonawcy przy realizacji tego projektu. Mamy ukryte dziedzictwo, takie, którego normalnie nie widać, ale niezwykle ważne, no i często uciążliwe dla inwestorów, bo muszą prowadzić badania archeologiczne. Ale chciałam się pochwalić, bo w zeszłym roku przy okazji właśnie takich deweloperskich, deweloperskiej inwestycji, prowadzonych badań przy tej okazji, odkryto najstarszego na naszym terenie człowieka. Jest to wejherowianin z okresu tysiąc siedemset, tysiąc siedemset, tysiąc siedemset lat przed naszą erą. I co ciekawe, pochówek zachowany i w idealnym stanie. Po prostu nad, nad nim znajdował się sad i warzywnik. Na szczęście nie naruszono niższych pokładów. Zieleń jest bardzo ważnym składnikiem miasta historycznego. Mamy piękne zadrzewienia alejowe. Właściwie przy każdym założeniu przestrzennym, zespole budowlanym jest zieleń, która jest pielęgnowana, oprócz parków, cmentarzy historycznych. Co więcej, w zeszłym roku właśnie na jednej z komisji zieleniackich wyszedł do nas samiec, żuk chrząszcz pachnicy dębowej. No, tym, którzy wydają pozwolenia na usuwanie drzew, mogę powiedzieć, że z satysfakcją oglądałam miny, miny tych wnioskodawców, którzy chcieli przeprowadzić właściwie hekatombę na alei, jednej z ważnych alei wyjazdowych miasta. I właściwie to już koniec, bo chciałam właśnie nawiązać do tego, że przygotowaliśmy najnowszy numer renowacji zabytków poświęcony jest Wejherowu. Staraliśmy się przedstawić taki przekrój różnych, różnych przejawów dziedzictwa kulturowego Wejherowa i zarówno właśnie tej struktury przestrzennej, poszczególnych obiektów, zieleni, wnętrz, cmentarzy. Także mam nadzieję ogromną, że Państwo zainteresujecie się, zainspirujecie i przyjedziecie do Wejherowa wszystko to oglądać na żywo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.